Że, że on strzelał gdzieś tak, on jak strzelał do bramki, on ma taką, z mięśniami ma coś takiego, bo się tam za, za późno trochę urodził, że ma taką, jest taki giętki bardzo. I to nie pomaga w różnych rzeczach. Na przykład w piłce nożnej to nie pomaga w ogóle. Jak on kopie nogą piłkę, to jakby każda rzecz, każda część ciała jest osobno. Ręka, noga, głowa, wszystko jest nie tak jak trzeba. I że chciałem mu jakiegoś tam tak delikatnie mu tam wrzucić jakąś radę na ten temat. I on mówi, nie mów mi tego, bo to mnie denerwuje. Ja mówię, wiem, bo jesteś w takim... On mówi, ale nie, to nie o to chodzi, że wszystko, co do mnie teraz mówisz, mnie denerwuje. I myślę sobie, że to jest bardzo... Wtedy poczułem, że to jest y, komplement dla mnie jako ojca, że on mi był w stanie coś takiego w ogóle powiedzieć, że oni, mam wrażenie, że moi chłopcy się mnie nie boją. To jest... Y, mm, no szczerze są, nie boją się szczerości, nie boją się też emocji używać w stosunku do mnie. To znaczy przecież ja nie mam monopolu, że ja się mogę na nich złościć, a oni na mnie nie. No przecież ludzie, no przecież to tak nie działa, nie? Że w sensie mam prawo się na niego zezłościć albo powiedzieć mu, że jestem zły, ale on też ma prawo się wkurzyć na mnie, jak coś zrobię nie tak. Bo przecież jestem człowiekiem i się mylę. Nie jestem robotem.
Ty się bałeś swojego ojca?
Bałem się panicznie, no. Nie wiem, jak państwo mieli, ale na przykład miałem takie, że, że ja się swobodnie czułem, jak go nie było w domu. Wolałem, jak go nie było. W sensie, że wolałem, no jak na przykład rozmawialiśmy, jak rozmawialiśmy, najgorsze było odrabianie lekcji i najgorsze z odrabiania lekcji było odrabianie matematyki na przykład, nie? Że to jest, to wystarczyło, on nie musiał mnie bić, on wystarczy, że podnosił głos i ja wtedy uciekałem do toalety, udawałem, że, e, że tam mam jakąś potrzebę, a nie miałem, siedziałem tam tyle, ile tam, żeby się uspokoić i potem wracałem. Myślę sobie, że to, e, no, że to takie okropne są rzeczy bardzo i że matematyka, no bo sam był chyba dobry z tej matematyki, może się denerwował, że ja nie jestem dobry, no ale myślę sobie, że, że, że to, że to też jest kwestia obserwacji, nie? Po prostu jakoś tak, że widzisz, że twoje dziecko na przykład głową matematyka nigdzie nie wchodzi, ale za to na pewno jest dobry z czegoś innego, na bank tak jest. Nikt nie jest yy, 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 osłem ze wszystkiego, nie?
Dobry ze wszystkiego.
Tak mi się wydaje.
E, twoja terapia cały czas trwa.
Albo ideałem. No trwa, no tak myślę sobie, że...
Myślisz, że będzie cały czas trwała, to już...
A ja tego nie wiem. Nie wiem, ile łez trzeba będzie jeszcze wypłakać i ile, i ile będzie trzeba jeszcze wykrzyczeć rzeczy. Nie wiem, bo już mi się wiele razy wydawało, że już wszystkie wylałem, a potem się okazuje, że jednak nie.
Moniko uronił łzę podczas rozmowy z tobą, rozmów z tobą?
No wiele razy. No tak, znaczy...
Płakaliśmy oboje przecież momentami, tak się zdarzało.
Tak i co ciekawe, na przykład nie zawsze było to przy tych takich tematach, nazwijmy to najbardziej hardkorowych, czyli związanych z tymi doświadczeniami Michała domowymi. Tylko na przykład pamiętam, kiedyś była taka sytuacja, że Michał opowiadał o, to jest też historia tutaj opisana szeroko, nawet w konwencji żartobliwej, ale to wcale nie jest w gruncie rzeczy śmieszne, czyli o Michała debiucie dużym, który był dla niego też jakąś traumą, czyli o Hamlecie w reżyserii Łukasza Barczyka, gdzie Michał wystąpił u boku najwybitniejszych aktorów polskich i ma poczucie do dzisiaj jakiejś porażki w związku z tym, że nie, z różnych tam powodów nie podołał. Też opisywał jakby jak ten proces tam przebiegał. I pamiętam, że jak rozmawialiśmy wtedy o tym Hamlecie, to to było też dla ciebie jakimś takim elementem no bardzo, nie wiem, czy, czy, to, czy to było wzruszające, czy to była też jakaś bezradność, kiedy przypomniałeś sobie siebie, takiego właśnie młodego aktora u progu tego zawodu, który był właśnie wtedy w takiej no, bardzo stresującej sytuacji postawiony przez reżysera i to też na przykład był taki moment, kiedy widziałam, że było to dla niego trudne. Czyli to nie tylko dotyczyło tych rzeczy, ale też było wesoło. To nie było tak, że po prostu tam siedział i płakał na terapii. No, Michał też umie opowiadać zabawne rzeczy i to też jest w tej książce, wydaje mi się, więc...
No i obiecał na Facebooku, że w Łodzi opowie anegdotę.
Właśnie, sama nie wiedziałam, o, o, o jaką to chodzi, to może ci przypomnę.
Ja też zapomniałem już.
Mówisz, że potwierdzam.
Aha, potwierdzam, no. A chcecie tę anegdotę usłyszeć? To jest taka... Oczywiście to zawsze się mówi, że to ja tego doświadczyłem. Tu od razu mówię, że to nie ja, ale rozmawiałem z kierowniczką produkcji, która była, że był, e, przyjechali do hotelu, była już druga tam trzydzieści w nocy, już nie było wyjścia, musieli tam spać i nagle ta recepcjonistka mówi, pokazując jednego z oświetlaczy, ten facet nie będzie tu spał, nie ma szans. Dlaczego? Bo on tu kiedyś był i narobił tu strasznego syfu i w ogóle nie ma szans, żeby tu spał, nie ma żadnej, to nie podlega negocjacji. Ale niech się pani zlituje, jest pół do trzeciej w nocy, co my zrobimy? Przecież on był na terapii, ja za niego ręczę i przecież tu się nic nie będzie działo, naprawdę, przysięgam. No to skoro pani ręczy, to coś. No i trzecia w nocy zaczęła się dzika impreza w całym hotelu, nie tylko u nich w pokoju. Cały hotel po prostu postawiony był na głowie. I rano <clears throat> moja koleżanka, kierowniczka produkcji, została wezwana do jednego z pokojów, bo tam sytuacja była najgorsza. I że przedstawiało się to tak, ona mówi, że szła korytarzem, że była taka mokra plama przed pokojem, już duża. Drzwi wyglądały tak, były wygięte na zewnątrz, jakby ktoś kimś rzucił, takie były wy, wybrzuszone na zewnątrz. I jak weszli do środka, się okazało, że tam jest y, spustoszony ten pokój zupełnie. Znaczy, że noga od krzesła jest wbita w telewizor taki plazmowy, że nie ma tam jednej całej części, łazienka jest zrujnowana, wyrwane są drzwi, znaczy po prostu tutaj jakby tam wybuchł granat w środku. I dwóch nieprzytomnych kolegów leży. I potem było spotkanie. Ona mówi, że to spotkanie pamięta. Ono się mniej więcej tak odbywało jak teraz, to znaczy, że to, tylko państwa było mniej, że oni siedzieli na dwóch krzesłach, a tutaj siedział <laughs> kierownik hotelu, recepcjonistka, no tam, tamten i wierchuszka całego tego filmu. I pytano ich, co się stało. I jeden z nich, ten, jakby, który był obwiniany, że to on właśnie, siedział, patrzył w podłogę i mówi, że no rzeczywiście wypiliśmy trochę z kolegą. I w pewnej chwili miała miejsce taka sytuacja, że otworzyła się szafa, wyszła z tej szafy małpa i kazała nam to zrobić. I mówi, że ona wtedy już, że ledwo panowali nad sobą w tej komisji, no bo myśleli, że to oni to obrócą w żart albo coś, oni byli zupełnie poważni. I wtedy ten drugi kolega, który siedział obok, powiedział, ja to potwierdzam.
Czyli na szczęście ta anegdota pojawiła się tutaj i wszyscy czekali, jest obietnica, o, obietnica spełniona.
No właśnie. Obietnica. Dziękuję, że mi przypomniałeś, tak.
Czasami jednak, a to, to, to inwigilacja teraz, możesz powiedzieć o mnie, że ci inwigiluję, bo sprawdziłem, co na Facebooku wypisujesz.
Nie, dobrze, dobrze, że sprawdziłeś, bo tak to bym zapomniał może, bo...
Ale nie sprawdzałem dzisiaj, może jeszcze coś napisałeś.
Nie, chyba nie. Żart.
Tylko widziałem, że dzisiaj zdjęcia, że jedziesz do Łodzi.
Tak, no ja, to też jest prawda.
To też jest prawda.
Zobacz, sprawdziło się, nawet byłem ubrany podobnie. Bo koszulę i marynarkę zostawiłem w domu z tych nerwów wszystkich.
No dokładnie, chyba nawet była... Tak się denerwowałeś tym spotkaniem?
Tak, nie, spotkaniem nie, tylko tym, że jak zobaczyłem, że byłem tak całkiem przeświadczony, że przyjadę tutaj normalnie o, o tej godzinie, co trzeba i, i nagle wbiłem w nawigację i pokazało mi, że do Łodzi <laughs> będę jechał. Tyle, że mogę na osiemnastą nawet nie zdążyć, a, a, a założyłem duży zapas.
Ale zdążyłeś bez problemu.
No, znaczy z problemami, ale tak, że w ogóle tam jechałem jakimiś takimi objazdami, że to było, ta droga była dzisiaj koszmarna, zakorkowana była całkowicie.
Hołowczyc się pomylił w nawigacji.
Bardzo się cieszę, że, że do Państwa dotarłem, bardzo się cieszę, że dotarliście Państwo wy tutaj do nas dziś.
No to porozmawiamy o twoim aktorstwie, o twoich y, y, rolach. Teraz głównie skup